Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Dziś będziemy sobie grać zwyczajne, luźne gierki. Będziemy mieli przyspieszone razy 4 te gierki. Dziś ze mną jest EskiBeskiYT, niestety go nie słychać, ale mniejsza z tym. Więc co, ja sobie chyba wybiorę, nie wiem kogo, w ogóle wyzwanie mistrzowskie Supercell mi dał jedną wygraną, tylko nie, ale mniejsza z tym. Na początek otworzymy sobie, albo na koniec otworzymy sobie jedną skrzyneczkę tak bonusowo. Może wyleci Star Power, może nie. Zobaczymy, więc widzimy się już na arenie.
Back at it again with the white.
Dobra, tak jak widzieliście, te gry niektóre były udane, niektóre nie. W ogóle EskiBeskiYT dropnął B, więc nie wiem, jak to się stało. Otworzyłem jedną skrzynkę też i teraz sobie otworzymy jeszcze jedną na koniec. Dzisiaj dwie skrzynki. Big Boxa sobie zostawię na później, bo jak oglądaliście Brawl Talka, będzie nowa postać. Już zapomniałem, jak ona się nazywała, ale będzie dobra. Dobra, i czy będzie coś? 17 monet, 6 punktów do B, 8 do Jessie, 3 tikety. To się przyda dzisiaj, ponieważ kończą się chyba te bilety, usuną czy coś takiego. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!